Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P C D Gamer, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sneak peek, który pojawił się dzisiaj, czyli dwudziestego pierwszego maja o godzinie dwunastej trzydzieści osiem od Amaxa. No i właśnie to przedstawia ten sneak peek. Na tym sneak peeku widzimy dwie śmieciarki. Jedno już widzieliśmy w innym kolorze, czyli białą. No właśnie o tą śmieciarkę mi chodzi, to jest no to samo. A drugą śmieciarką nową, której jeszcze nie widzieliśmy, jest to D A F. Na start, jak wiemy, na Strello będą trzy śmieciarki. No czyli już powoli, myślę, że do update'u niedługo. Warto zaznaczyć, że tutaj jest V I P, czyli Work in Progress i jeszcze to nie jest dokończone, na przykład, no jak widzicie, na przykład D A F nie ma rejestracji. Widzimy też tutaj y, dwóch ludzi, y, albo boty, albo ludzie, no nie wiem. Mamy tutaj też ten zakład, właśnie to wysypisko, ten komunalny w Sławnie. No to to właśnie jest w grze już, czyli to wysypisko. No i to jest jedyny sneak peek, który dzisiaj dostaliśmy. Niestety, ale w sumie to czekam na więcej oczywiście. Także co, ja dziękuję serdecznie za oglądanie. No to taki króciutki odcinek, także dziękuję serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!